Jędrzejów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia budzi się w namalowanym świecie. Okazuje się, że ktoś zhakował serwer i zamienił wszystkie bloki na malowane. Nasz bohater postanawia dowiedzieć się, kto za tym stoi. Czy mu się to uda? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dwieście kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę, jest to mała liczba i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
GPlay, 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 wstawaj, wstawaj, zobacz, co się stało z naszym światem.
Niom, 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 niom.
Jest cały pokolorowany, GPlay, wstawaj, chodź.
Ej! GPlayka, w ogóle popsułaś mi chyba Minecrafta. Co się dzieje? Czemu to wszystko jest w ogóle takie namalowane? Ej, nasz domek się zmienił, GPlayka, co jest grane w ogóle?
Coś się dzieje, coś się dzieje, naprawdę, chodź zobaczyć różne bloki. Tu normalnie ja sprawdzałam, wszystkie bloki są inne. Wszystkie bloki, chodź, chodź.
Ej! GPlayka, czy ty widzisz to słońce? Ono normalnie ma okulary i się uśmiecha. Ktoś namalował, słuchajcie, słońce. Co się stało z naszym światem? On jest cały namalowany, słuchajcie, widzicie te bloki trawy? Ej, o co chodzi? A co to jest za blok w ogóle ten błękitny, GPlayka? Co to niby jest?
Zobacz, zobacz, to jest blok diamentowy, ja sprawdzałam wszystko, jak wszystko wygląda.
Co?
I zobacz, crafting table tak wygląda, a tak dispenser.
Ja nie mogę. Niesamowite! I widzicie, widzowie, tą pochodnię? Patrzcie na ten ogień. Chyba tak naprawdę nasz świat zmienił się w ogóle namalowany. Nasz cały serwer jest teraz namalowany. Ej, ciekawe, czy jak w ogóle deszcz spadnie, czy tego wszystkiego nie zmyje GPlayka. To jest bardzo dziwne. Ej, tu jest nawet shulker box i patrzcie, głowa smoka nawet jest namalowana i tu wszystko jest malowane. O, diamentowy kilof też, słuchajcie, namalowany. Dobra, ja sobie to w sumie wezmę GPlayka. Ej, musimy dowiedzieć się, co się dzieje. To jest bardzo dziwne, powiem ci. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Widzowie, czy kiedykolwiek widzieliście taki namalowany świat? Nie wiadomo, czy nam się Minecraft popsuł, czy problemy z serwerem, ale ogólnie, jeśli wam się to podoba, to zostawiajcie już teraz kciuki w górę. Zobaczymy, ile uda wam się wbić. Wpadajcie oczywiście też do sklepu edgyplay kropka p l po super ciuchy i gadżety i dołączajcie do naszej armii. Zostawiajcie subika z dzwoneczkiem, ponieważ już niedługo będzie nas dwa miliony, także nie zwlekajcie, widzowie. A GPlayka, ja wiesz co, chyba pójdę w ogóle z tym na policję, może tam się czegoś dowiem, może pozwiedzam przy okazji. Ja nie mogę, nawet takie drzewka, roślinki, słuchajcie, są namalowane, wszystko jest malowane, jak to śmiesznie wygląda. Dowiem się czegoś.
Ja idę do siebie do góry, idę zadzwonić do koleżanki.
Dobra, dzwoń do koleżanki, może ci koleżanka coś powie. A więc to są w ogóle liście, widzowie. Ej, nieźle, w ogóle coś się popsuło też z moim samochodem. Ej, w ogóle on wygląda, jakby był w ogóle z książek zbudowany. Ej, no nieźle. Minecraft jest naprawdę dziwny, słuchajcie, w takim wydaniu. Ale w sumie szczerze powiem, że wam, wam, że mi się podoba. Ej, nie jest tak źle w ogóle, to jest coś ciekawego, ciekawe urozmaicenie. Patrzcie, Ej, to jest chyba głowa zombiaka.
Siemanko, ej, GPlay, GPlay, ty tutaj furką podjeżdżasz.
Siemanko, Laki.
Ty widziałeś, co się stało? Wszystko jest pokolorowane. Zobacz, zobacz tylko na tą trawę, wszystko jest... Co się stało, widzisz to?
Ej, stary, ja nie wiem, myślałem w ogóle, że mi się Minecraft popsuł. Nie wiem, patrz, tutaj w ogóle są głowy, to jest chyba, słuchaj, Steve i zombie. Jak widzisz, jak to śmiesznie wszystko wygląda. Właśnie przyszedłem do centrum miasta dowiedzieć się, co się dzieje. Ja nie wiem w ogóle, Laki, co jest grane w tym momencie.
Chodź, siadaj do auta, opowiem ci wszystko w drodze.
No dobra, dobra, no to dawaj, gdzie jedziemy w ogóle, co?
Słuchaj, jest taka sytuacja, że normalnie wszyscy powychodzili z domu i, i normalnie jakaś, jakieś apogeum się dzieje naszego serwera, to już jest, jest koniec, normalnie każdy sobie wchodzi do sklepu, bierze sobie co chce, zapłaty, normalnie ja wcześniej nigdy takiego czegoś nie widziałem.
Ty, stary, w ogóle, patrz na tą świnkę, jaka śmieszna, jak normalnie ma twarz namalowaną, czyli co, każdy ukrada, słuchaj, sklepy, banki, wszystko tutaj, wszystkie lokale nasze w mieście.
Tak, banki, banki też sobie wchodzą do banku i sobie biorą y, normalnie kasę. O, czekaj, może my też tutaj wejdziemy, zobacz, ile tutaj villagerów jest, chodź sobie wejdziemy.
Ej, tutaj w ogóle jest ogień! Ej, osadnicy, przestańcie w ogóle tutaj napadać na sklepy i patrz, Laki, w ogóle tutaj wejście do banku jest otwarte. Ej, a najśmieszniejsze to słoneczko, widzowie. To, to słoneczko uśmiecha się dla wszystkich widzów, którzy zostawili kciukasa w górę i subika oczywiście. Dobra, gasimy w ogóle pożar. Ej, zobaczyłem w ogóle, co tu w banku narobili, Laki. Ej, czekaj, bo tutaj ten, w ogóle to są chyba bloki diaksowe. Ej, skrzynie są puste, widzowie. Widzicie, jakie w ogóle skrzynki też są namalowane. I drabinka nawet jest namalowana. Nieźle to wygląda, ale wszyscy, słuchajcie, okradli normalnie bank. A myślisz, że sklepy są jeszcze pełne, Laki? Może byśmy weszli tutaj sobie do sklepiku, patrz.
No pewno, że idziemy, tylko o, zobaczmy, czy ktoś tutaj w ogóle jest.
Dobra, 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 tylko żeby nikt nas nie zauważył. Słuchaj, bo pewnie policja jest tak zajęta aktualną sytuacją, nawet tutaj woda śmiesznie wygląda, że tak naprawdę, słuchaj, nie może pilnować porządku w naszym mieście i ludzie to wykorzystują. Słuchaj, no to co, może weźmiemy sobie kompa, zanim ktoś nam zabierze, co? Też... Te...
Ty, GPlay, a może tutaj chodź, zobacz, tutaj są zbrojki, tutaj miecze, chodź sobie weźmiemy na początku zbrojkę i miecze, wow.
Ty, to jest chyba zbrojka diaksowa, jaka śmieszna. To którą ty bierzesz, Laki? Ty, ty chyba wziąłeś liściastą zbrojkę w ogóle, co? Tak mi się to wydaje. Ja biorę diaksową, zobaczymy, jak będę wyglądał.
Ty, no ja...
Pewnie jak namalowany GPlay teraz. Patrzcie, widzowie, mam namalowaną zbrojkę, jakie jaja. Fajnie też ten kilo wygląda mi do zestawu. Jestem trochę taki pro, ale trochę namalowany. Dobra, Laki, gdzie są mieczyki? A, tu są mieczyki. Dobra, to ja biorę diaksowego do zestawu. Też fajnie wygląda. Ja nie mogę, namalowany e, mieczyk. Ty, a patrz, kasy normalnie jeszcze nikt nie zdążył tutaj obrobić. Dobra, zostawimy tu w ogóle, gdzie jest kasjer? Czemu tu nikt nie pilnuje tego sklepu? Zaraz tu wszystko ludzie pozabierają. I T N T-ki, patrz, normalnie też napisany napis T N T, jakby wiesz co, ktoś y, właśnie sobie tutaj namalował y, długopisem.
Ołówkiem ktoś normalnie namalował.
No dobra, dawaj zwiewamy, Laki. Co w ogóle robimy z tym fantem? Nie wiem właśnie, czy iść stary z tym na policję, czy co, co w ogóle myślisz, że robimy? O, osiołek nawet, słuchajcie, jest namalowany. I ci osadnicy.
Jasne, idź na policję, idziemy może, co?
No dobra, no to słuchaj, ja się czegoś może dowiem, porozmawiam, o co tutaj chodzi, bo to jest naprawdę Bardzo dziwne. Jak się czegoś dowiem, to w ogóle dam ci znać, mordeczko, co?
Daj mi znać, daj mi znać, oczywiście.
Dobra, także idziemy. Ej, patrzcie, creepery jakieś. Ej, one są jakieś dziwne, namalowane creepery. Ej, dajcie mi spokój, creeperki. O nie, słuchajcie. O nie, o nie. O nie, zaraz wysadzą tą śmieszną krowę. Ale w ogóle ma, słuchajcie, uśmiech. O nie, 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 nie. Ja, widzieliście ten wybuch? Ej, steki, normalnie namalowane steki. I tutaj, słuchajcie, jest normalnie, yy, wiecie co, tej temki po krowie. Yy, idziemy w ogóle zobaczyć do tutaj. Ej, co tutaj jest tyle wojska na naszej komendzie policji, która zresztą też jest cała malowana. Halo, co tutaj się dzieje? Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, coś się...
Ej, słuchaj, słuchaj, y, są ludzie, którzy mają do ciebie sprawę. Sytuacja jest bardzo poważna.
Jak to poważna jest w ogóle? Ja tak naprawdę nie wiem, co się dzieje. Panie władzo, w ogóle cały świat jest namalowany.
Poczekaj tu, zaraz przyjdzie do ciebie admin całego serwera, musi z tobą porozmawiać.
A, to kurczę, to, to coś powiązane jest ze mną. No dobra, dobra, panie policjancie, to ja czekam na tego admina. Ej, widzowie, ta sprawa chyba jest powiązana ze mną. Mam nadzieję, że to nie jest przeze mnie cały świat teraz namalowany. I, i zaraz, słuchajcie, mi serwer, na admin serwera, co jak mi zaraz bana da? O nie, słuchajcie, w ogóle co oni tutaj mają? Komputery jakieś. Widzicie, ty, może podłączymy się pod internet, nie ma tu routera. Może zmienimy tapetę, słuchajcie, zmienimy tapetę adminowi, czy tutaj na policji.
Halo, halo, to ty?
O, dzień dobry, panie adminie.
O,
Pierwszy raz pana w ogóle widzę, panie adminie. Pokłony oczywiście tutaj. Mam nadzieję, że nic nie przeskrobałem i nie dostanę bana na serwerze, zgadza się?
witam, y, jest sprawa, bo ktoś zhakował nasz serwer, y, zmienia świat na, na świat namalowany, wszystko jest pokolorowane, jak widzisz.
No co pan nie powie?
Y, Tutaj mam dla ciebie, tutaj mam dla ciebie kamerę, żebyś sprawdził, y, tutaj serwer, serwerownię mamy, oczywiście, y, i sprawdz, uważamy, uważaj tylko, bo jak zacznie padać deszcz, to pewnie to wszystko zmyje.
Wszystko widzę. No właśnie, bo tak naprawdę co, główna serwerownia jest bezpieczna, panie adminie, wszystko jest tam w porządku, bo tam może jest źródło problemu. Pokaże mi pan te, te monitoring, zobaczymy właśnie, jak wygląda tutaj.
Mamy dostęp do pełnego monitoringu, proszę, na ekranie wszystko się wyświetli, zapraszam do góry.
Dobra, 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 no ale jak wszystko jest w porządku, dobra, to tutaj ma pan, a to są ostatnie zdjęcia z kamer tutaj na serwerowni, tak?
Tak, tak, tak wygląda serwerownia, tak wszystko jest, najprawdopodobniej y, wszystko jest okej.
Nie no. Wygląda wszystko w porządku, nie było żadnych pożarów, chyba że po prostu to jest y, atak y, internetowy i tutaj na przykład serwerownia jest w porządku, ale jakiś wirus został wpuszczony po prostu do środka serwera, nie mam zielonego pojęcia. Macie jakichś podejrzanych w ogóle tutaj?
Chwila, mam sprawę. M- mam sprawę. Jeden gracz na naszym serwerze o imieniu Lucky, y, ty, y, jest podejrzany, dlatego załatw tą sprawę, proszę bardzo, tutaj mam dla ciebie sprzęt.
Tak? Ale Laki to jest mój przyjaciel, ja nie wierzę, że on normalnie stoi za tym.
Y,
Przecież on by też nie chciał chyba spowodować, żebyśmy żyli w namalowanym świecie. Ja go znam, ja z nim pogadam, panie adminie. Proszę go nie banować jeszcze, dobra? Ja to rozwiążę tę tą sprawę.
dobrze.
Także cierpliwości, y, dopadniemy po prostu tego, y, kto za tym stoi, kto nam tutaj zhakował serwer i naprawimy to. Także widzowie, jak widzicie, mamy problem. Chociaż niektórzy by pewnie byli zadowoleni. Słuchajcie, z takiego namalowanego świata można się przyzwyczaić po jakimś czasie, ale nie wierzę, że mają tutaj podejrzanego, słuchajcie, i mówi, że to jest Laki, że Laki niby jest podejrzanym. No, musimy to zbadać, mam w sumie pułapki, w razie co zobaczymy, czy Laki będzie... Ej, patrzcie, Laki się kąpie w basenie. Możemy w sumie mu podłożyć łatwo tą pułapkę.
Ta na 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 na, kąpię się z basenem. O, mój piesek, o, hej piesku. Na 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 na.
Dobra, siema Laki, co tam u ciebie? O!
O, siema, ej, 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 co się stało, co się stało, chwila, chwila, chwila.
No przepraszam Laki, ale ogólnie to cię musiałem złapać w pułapkę. Yy, wiesz co, pamiętasz, spotkaliśmy się tam i też masz namalowany świat. Byłem na policji i admin powiedział serwera, w ogóle pierwszy raz admina serwera widziałem, że ty jesteś podejrzany, że to ty stoisz za tym w ogóle, Laki, to prawda?
Nie, no coś ty, to nie ja. Pewnie, pewnie to zrobił ktoś inny. No coś ty, wypuść mnie stąd, przecież ja tutaj nie powinienem być.
No wiem, no tak głupio ogólnie mi y, łapać ciebie, słuchaj, skoro wiesz, co się znamy.
Ej, no GPlay.
Dobra, dawaj, dawaj, Laki, chodź tutaj. Także masz może jakieś, wiesz, ja ogólnie, wiesz, udawaj, że... Bo tutaj w sumie są śmiat kwiatkowie, chodź się schowamy. Słuchaj, jak coś, to udawaj, że ja cię schwytałem i ty jesteś, wiesz co, schwytany i nigdzie tutaj się nie wydostaniesz. Ja nie wiem, co robić. Masz jakiś pomysł? To tutaj mógłby być, y, słuchaj, podejrzanym głównym, bo na razie to ty masz największy problem, bo myślą, że to ty, Laki. A to jak skoro to nie ty, to kto inny?
Tak, wiem. Chodź, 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 wejdź, wejdź tutaj. Y, y, wiesz, kto to jest? Wiesz, kto to jest?
No.
Tylko nikomu nie mów. To, to haker, to haker na pewno zrobił. Widziałem coś. Idź sprawdź, zobacz, zobacz, czy to haker.
No dobra, w sumie ty, to nie głupi pomysł, przecież haker umie hakować, to on by mógł łat-, w łatwy sposób zhakować nasz serwer teoretycznie, nie? Także słuchaj, Laki, siedź tutaj, nie wychodź z domu, bo admin może cię zobaczyć i pomyśli, że znowu coś knujesz. Jesteś, słuchaj, normalnie na celowniku, także uważaj, a ja lecę do hakera szybko to zbadać. Widzowie, jak myślicie, czy to hakera sprawa, czy to haker odpowiada za to, że nasz świat jest teraz namalowany? Ja nie wiem, sprawdzimy to za momencik i może się czegoś dowiemy. Lecimy czym prędzej, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Normalnie ta trawa jest normalnie taka śmieszna, namalowana, jak słuchajcie, z kreskówki normalnie. I najfajniejsze to słoneczko. Dobra, tutaj w ogóle... Ej, haker tutaj jest, patrzcie, co on robi. Dobra, śledzimy go. Akurat dziś wychodził z domu, wychodził z domu. Ej, gdzie on zwiał? Gdzie on poszedł w ogóle, słuchajcie? Dobra, tam jest. Tam jest, idziemy tędy, śledzimy go. Śledzimy, śledzimy.
Gdzie on idzie? Słuchajcie, perłami się gdzieś wytepał. Ej, on mnie zobaczył, myślicie? Słuchajcie, co on kombinuje? Rzuca te perły, słuchajcie. Nie wiem, dobra, może jest zajęty, albo mnie zobaczył, słuchajcie, i zwiewa. Nie mam zielonego pojęcia, ale skoro gdzieś tam się teleportuje, to mamy szansę po prostu dostać się do jego domku i znaleźć jakieś poszlaki. Okej, także słuchajcie, co my tutaj mamy? Jest tutaj w ogóle jakieś akwarium, rybki. Śmiesznie, on w ogóle ma domek bedrockowy. Zobaczcie, widzowie, jak wygląda tutaj malowany bedrock. No śmiesznie to wygląda. Na razie poszlak żadnych tutaj nie widać, na dachu też nic, tylko antena. A tutaj on miał zawsze zejście takie na dół. Ej, patrzcie, zablokował to zejście. O, panie adminie, y, mam, mamy...
Ej, a co ty tutaj robisz?
Mam kolejnego podejrzanego, panie adminie, bo pan normalnie ma tutaj władzę nad serwerem, ma, może pan hakować, game moda pan ma i tutaj normalnie haker bedrocka ustawił, żeby nie dało się zejść w ogóle do niego pod ziemię. Może by pan wy, od, wysadził, ja mam tu jeden ładunek, może pan to by podpalił i może jakoś się tam dostaniemy do środka i zobaczymy tajne plany hakera, może się czegoś dowiemy, może to jego sprawka, panie adminie, może się dowiemy.
No dobra, w takim bądź razie, jeśli jesteś pewien, że to haker, no to sprawdzimy to.
Panie adminie, wow, nieźle. Panie adminie, ja myślę, że to nie jest Laki, bo ja go znam. Ja go znam, normalnie to nie jest sprawa Lakiego, ja go normalnie schwytałem w pułapkę. Ej, chwila, tutaj jest jakaś tajna jego siedziba, tajna siedziba hakera i zhakować serwer, zamienić cia- cały świat w rysunkowy. Widzi pan, to są tajne plany hakera i teraz wychodzi na to, że to on chciał zamienić cały świat w rysunkowy. Ja go nawet przez chwilę widziałem.
Aha, tak, to jest dowód.
Ja go widziałem, on się teleportował i gdzieś tu zwiewał normalnie, wie pan? Panie adminie.
Gdzie? To jak my, jak my go zaraz złapiemy. Chwila, sprawdzę na y, liście serwerów graczy, czy on jest. Y, tak, tak, on się, on jest na liście serwerów, zaraz go złapiemy.
No to proszę go się, nie wiem, do niego przeteleportować, panie adminie, zbanować go z serwera, chociaż on jest hakerem, on może być y, bardzo cwany i może uniknąć bana, on się może zaraz unbanować.
Aha, o nie.
Wie pan co, ja lecę szybko, może też gdzieś go tu znajdę i zaraz postrzegę wszystkich, że, żeby mieli oko na hakera, także działamy, panie adminie, działamy. Okej, słuchajcie, także haker w każdej chwili może się tutaj czaić i to on odpowiada, słuchajcie, za to, że nasz serwer jest właśnie rysunkowy, bo widzieliśmy zresztą jego plany. I też słońce, słuchajcie, ja już tęsknię normalnie za normalnym słoneczkiem, chociaż to jest fajne, bo się do nas uśmiecha. Ej, patrzcie, haker tam gada z osadnikami. Ej, co on tutaj kombinuje? Ej, słuchajcie, mam nadzieję, że nie hakuje niczego. Ej, ma tutaj laptopka. Ej, patrzcie, w ogóle tam jest śmieszny obraz z takim widerem.
Uwaga, teraz respię Withera.
Co?
No to poczekajcie już teraz i uwaga, okej, dobra, my uciekamy.
O nie! On respi, słuchajcie, Withera! O nie! O nie, słuchajcie, ja nie mogę, skoro on zres- chce zrespić Withera, to chce zniszczyć cały świat. Patrzcie, ucieka, ucieka gdzieś, słuchajcie. Ja się muszę schować, szybko się chowamy. Zaraz tutaj może się w każdej chwili pojawić Wither i zniszczyć nasz świat. Patrzcie, widzieliście, tam był w sumie taki obrazek Withera nawet namalowany. O nie! Wither się pojawił w naszym mieście! O nie!
Hakerze, ty niedobry, ty niedobry hakerze, ja ci dam. Patrzcie, no nie, no nie, no nie. Słuchajcie, Wither niszczy nasz świat. Tu haker normalnie chce zniszczyć. Czemu on chce zgrifować normalnie nasz serwer? Ja muszę szybko znaleźć Lakiego i musimy po prostu zatrzymać Withera, żeby po prostu nasz, nasz serwer przetrwał. To był najfajniejszy serwer, widzowie, nie możemy po prostu tego tak łatwo skończyć. Laki, Laki, to haker jest winny, to ty nie jesteś winny. Haker zespałnił tam normalnie Withera, musimy go pokonać. Ubieraj swoją normalnie zbrojkę. Ty masz jakiś łuk, Laki, na przykład? Musimy go zestrzelić.
Ty, czekaj, ja mam łuk i mam na, jeszcze moją zbrojkę tą, co poprzednio zdobyliśmy. Masz łuk, super. Ja też mam łuk. Chcesz strzały też?
Dobra, dobra. Dawaj, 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 słuchaj, dawaj strzały, co tam masz i musimy pokonać Withera, zanim zniszczy nasz cały, nasz cały serwer, wiesz co? Admin w ogóle już też szuka hakera, coś tam próbuje zrobić, ale haker jest chyba sprytniejszy niż admin. On się lepiej zna na technologiach, wiesz? Ty, widziałeś? Co to jest za łuk, Laki? Ty mi dałeś jakiś normalnie przekozacki łuk i na hita pokonałem Withera, nie wierzę po prostu. Ej, stary, ty jesteś też hakerem.
Co ty mówisz?
Przyznaj się, skąd masz ten łuk, Laki? Ty hakujesz z hakerem? Serio?
Nie, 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 ale to akurat ten łuk, który tobie dałem, to wypadł hakerowi z kieszeni.
A ty, słuchaj, coś mi tutaj jest podejrzane. Słuchaj, że ty masz taki łuk normalnie przekozacki, to jest podejrzane, Laki. Nieważne, tak czy inaczej, słuchaj, nie wiem właśnie jakim cudem, wiesz co, haker zhakował ten właśnie nasz świat. I jest pewno podejrzenie, niby w serwerowni mówili, że jest wszystko w porządku, ale warto by było tam się przedostać, słuchaj, tam na górze są policyjne samoloty. Może polecielibyśmy do serwerowni i zobaczyli, czy ktoś nie zmienił nam tekstur paka na serwerze i dlatego tak widzimy. Co ty na to?
O, to jest super pomysł. Wydaje mi się, że to może być y, prawda, co ty mówisz.
Dobra, no to dawaj, wbijamy tą kolorową drabinką na górę i słuchaj, ja biorę ten samolot, wiem dokładnie, gdzie jest nasza główna serwerownia, także możemy, słuchaj, wsiadać i za mną, Laki, lecimy, woohoo! Dobra, także na początku w lewo, dawaj, Laki, w lewo za mną i lecimy na razie cały czas prosto. Serwerownia jest, słuchajcie, na najwyższym budynku w naszym mieście, dokładnie tak.
O nie, straciłem kontrolę, straciłem kontrolę, o nie, o nie, lecę na dół, lecę na dół, o, spadam, spadam w dół.
Jak to? Laki, uważaj! O nie, słuchajcie, Laki stracił kontrolę nad samolotem. Nie wiem teraz, czy le- mamy lecieć na serwerownię, czy wracamy, słuchajcie, i e, ratujemy Lakiego. Ej, patrzcie, tu się pali. Ej, normalnie, dobra, wyskakuje z samolotu. Ej, widzieliście? Tam na dole się pali. Ej, tu jest normalnie serwerownia, dobra. Ej, tu przecież była ochrona wcześniej. Ej, ja nie mogę, musimy zgasić ten pożar szybko. Tutaj normalnie jest pożar, tu się dzieją dziwne rzeczy, słuchajcie, zaraz to ugasimy. Będzie w porządku, mam nadzieję. Tylko kto to podpalił? Kto to podpalił? Ej, skrzydełka są. Jakieś skrzydełka, słuchajcie, cheaterskie. Nie wiem, do kogo one należą. Dobra, tutaj patrzcie, jakie komputery. Ej, dobra, pełno tu komputerów. Chwila.
Przetniesz i równa się rozwalisz serwer. O nie, o nie, słuchajcie, ja to przeciąłem. Szybko redstone'a tu ustawiaj. Szybko wracamy. Przetniesz, równa się rozwalasz serwer. Ale chwila, dobra, tutaj ktoś komputery poustawiał, podpalił tu. Gdzie tu jest w ogóle jakiś haker, słuchajcie? Kto za tym stoi? Nie wiem, tutaj jest jeszcze jakaś skrzynka. Ej, jakiś mieczyk kozacki. Fajnie, fajnie. Tutaj to też coś jest. Ej, to jest chyba główny serwer, słuchajcie, w naszym mieście. Na razie. Ej, co ty tu robisz, hakerze?
Ha, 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 ha.
Ej, przestań tu podpalać!
Y, Ten serwer, ten serwer skończy się.
Chyba nie chcesz, żebym uszył twojego łuku, słuchaj, na tobie.
Zniszczymy ten serwer. Pomóż mi. O, to ty. Chodź, pomóż mi.
Ej, słuchaj, ja ci dam!
Ej, o nie, o nie!
Lecisz, hakerze, na dół! Geronimo! Ja nie mogę, słuchajcie, zepchnęliśmy hakera z takiej wysokości. Dobra, tylko teraz jak tutaj wyłączyć, słuchajcie, ten malowany świat? Nie ma zielonego pojęcia. Tu jest napisane, że jak się przetnie kabelek, to rozwalam serwer. I teraz ja to przeciąłem, serwer się nie rozwalił, także słucha- słuchajcie, ja nie wiem za bardzo co robić, jak zmienić po prostu, żeby świat nasz nie był malowany. Skoro, jeśli wy wiecie, widzowie, to napiszcie mi w komentarzu, ja będę tutaj musiał poczekać na admina i zaraz może dojdziemy do jakiegoś wspólnego porozumienia i to wyłączymy. Kibicujcie nam, zostawiajcie kciuki w górę, a ja się z wami żegnam, widzowie. Trzymajcie się, pa pa!